Prezentujemy Państwu solidną i bezpieczną bramkę zabezpieczającą dla dzieci. Odkrywanie zakamarków mieszkania to dla małego dziecka wielka przygoda. Dzięki bramce ochronnej stanie się dla dziecka w pełni bezpieczna i radosna. Bramką zabezpieczającą można skutecznie zablokować przejścia w drzwiach oraz przy schodach o szerokości od siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu jeden centymetrów. Podwójny mechanizm blokujący uniemożliwia otwarcie bramki przez dziecko i zapewnia mu pełne bezpieczeństwo. Bramka jest montowana rozporowo, czyli w łatwy i szybki sposób, bez potrzeby wiercenia. Oprócz prostej, stabilnej konstrukcji, produkt wyróżnia estetyczne wykonanie. Bramka została pomalowana ekologiczną techniką proszkową, zapewniającą doskonałą ochronę przed uszkodzeniami czy korozją. Produkt jest zgodny z euronormą tysiąc dziewięćset trzydzieści i posiada certyfikat oraz atest. Bramka zabezpieczająca dla dzieci. Doskonała jakość na co dzień.